Get ready for some fighting between the sand dunes here at the...
Milion razy już to widzieliśmy, więc oczywiście przenosimy się od razu do wyścigu.
Here we go.
Zobaczymy pole startowe.
It's the Dutch Grand Prix.
Oczywiście Fernando Alonso z pierwszego rzędu wraz z Carlosem Sainzem, więc mamy bardzo hiszpański pierwszy rząd. W drugim Haas się znalazł, w trzecim również jest Haas.
And it's lights out, and away we go.
Nie no, Haas naprawdę ulepszył bolid. Jeżeli o to chodzi, to tutaj widzę naprawdę postęp. I w tym momencie Carlos Sainz, fantastyczny start. Leclerc, no chyba bez cudów. To oczywiście już zapodajemy poszczególne tryby. I szybciutko sobie omówimy weekend w U S A, bo nie mam co się rozwodzić. Oczywiście nie chcę przedłużać odcinka, bo tamte wychodziły kiedyś tam oczywiście czterdzieści minut, a te chcę, żeby zdecydowanie były szybsze, więc w tym momencie czekamy tylko, jak to się rozwiąże ewentualnie pierwsze okrążenie. Na razie Sainz ucieka i niech ucieka na ponad sekundę, żeby ewentualny Max Verstappen, oni dziesiąty, jedenasty, więc oni dostali dziesięć pól do tyłu. Więc wydaje mi się, że tutaj może być kwestia tego, że oni przyjęli najwyższych wymiarów kar. Więc tutaj raczej uważam, że musimy się mieć na baczności, bo jeżeli my będziemy przyjmować, to już całkowicie na dno spadniemy, ale z drugiej strony będziemy też mieli potencjalnie czym atakować w razie ewentualnych, wiadomo, roszad. Na ten moment już możemy się wycofać z Leclerc-koniarza i jego ciśnięcia i zobaczymy szybciutko, jak tam opony, różne strategie w Red Bullu już się przebijają, to jest ważna rzecz. No i dobra, lecimy. Ocon y, absolutnie niewidoczny e, w ten weekend. Lecę sobie od wyścigu, jeżeli chodzi oczywiście od ostatniego pola. E, kompletnie Alpine zaczęło dobrze weekend, potem coś po prostu nie szło, więc Ocona i Gasly'ego od razu w zasadzie można powiedzmy, w sensie coś nie szło, to znaczy, że nie byli tak blisko tej czołówki, jakby potencjalnie mogli i chcieli być. W taki sposób bym to ujął. O, Alonso wyprzedził Sainza. Więc gdzieś tak powiedzmy tułali się nigdzie na takim polu, że no super, jesteśmy za najlepszą Red Bull, Ferrari, McLaren, Mercedes, za najlepszą czwórką. No i tyle. Nic, nic więcej, nic super, nic ultra dużego, jakby to ze strony tutaj Ocona P dwadzieścia i P sześć ze strony Gasly'ego, więc tutaj dosyć w sumie ładnie. Ze strony Gasly'ego, ale tak powiedziałem, wykorzystali to, że trochę poodpadało, a o tym za chwilę. Piastri zapowiadał się dobry weekend, chociaż już przygody w pierwszym treningu. Bez cudów w kwalifikacjach, bez cudów również w sprincie i sprint shootoucie. I zapowiadało się, że będzie ok, że będzie przebijanie, bo ten McLaren ma tempo, bo widać było, że Lando walczył o w zasadzie P dwa w sprincie. P dwa czy Lewis Hamilton był drugi? Już kurczę nie pamiętam. Jeden dzień minął i zobaczcie, już nawet nie pamiętam sprintu. Było tam tempo, żeby ponaciskać Leclerca, ale ostatecznie gdzieś się to wszystko... A nie, to Lewis Hamilton był drugi, o Leclerca walczył osiemdziesiąty na ostatnim okrążeniu, po prostu był za Leclerciem, więc tutaj też czegoś brakowało, jeżeli chodzi o, o Norrisa, ale o nim też za chwilę, więc McLaren jako tako dobre tempo miał.
No ale Piastri kolizja na pierwszym okrążeniu z Oconem, e, Ocon uszkodzenia podłogi, wyciek płynu, wyciek wody, prawdopodobnie chodzi o tą wodę chłodzącą, bo tam chyba dokładnie tak nie zdradzili, w sensie do przekazu telewizyjnego już tam bardziej później to coś tam powiedzieli. No i tak się skończyło, że Piastri również nie ukończył. Alonso problemy z tylnym zawieszeniem, okazało się, że ostatecznie z podłogą, więc Alonso, jak i cały Aston Martin, od razu wrzucam ich do jednego wora, czyli oczywiście Strolla i Alonso, wyciągając wyścig, to bardzo testowy weekend. Po prostu wiedzieli po piątku, po piątkowych kwalifikacjach, że kompletnie im nie idzie. Zmiana specyfikacji u Alonso, zmiana specyfikacji raczej setupa u yy, Strolla, więc automatycznie jak zmienili ustawienia samochodu, wrócili do starej specyfikacji, jeżeli chodzi o zderzenie wielu samochodów.
So there was a crash. Be careful there.
My tam nas nie było, zobaczmy to w takim razie. Problemy tutaj Logan Sargeant, o którym za chwilę będzie. Mhm. Czyli Loganik za to chyba karę powinien ponieść, nie wiem. Więc jeżeli chodzi o Alonso i Strolla, to bardzo testowy weekend, który dla Alonso skończył się niestety D N F-em, bo podłoga. Sargeant plus pięć, no spoko. A dla Strolla ostatecznie skończył się w punktach, co w sumie było mega rezultatem, że skończył sekundę za Gaslym, ale jak powiedziałem, Alpina gdyby miała trochę gorsze ustawienia, zapewne by skończyła za Strollem, a że jakoś to się tam obeszło, to, to w miarę było git. Ricciardo kompletnie bez tempa, absolutnie bez tempa Ricciardo, jeszcze ta strategia. Yy, wrócił, ale nie jest w pełni formy swojej. Wydaje mi się, że tutaj trzeba by powiedzieć jasno, że Ricciardo jeszcze nie jest tym Ricciardo, którego byśmy chcieli mieć. Tutaj jeżeli chodzi o wyścig, nie będzie padało, to nie powiedziałem. No jeżeli chodzi o Magnussena, Hülkenberga, to po prostu ich odhaczamy, wykreślamy, bo przywieźli poprawki, one po prostu nie zadziałały tak powinny. W Astonie potencjalnie wydaje mi się, że zadziałały, bo Stroll nie odstawał tak od Alonso, więc wydaje mi się, że nowa specyfikacja jest git, tylko trzeba ją dobrze ustawić, w ten sposób powiem. Zhou Bottas. Alfa Romeo mówiła, że mają coś... Wirtualny samochód bezpieczeństwa, proszę państwa, opcję pit stopu. Hello, Boxen, Boxen. I tu również Boxen, Boxen robię. Bo te medziki wytrzymają, a tam softy jeszcze mamy. Na tym samym okrążeniu to... Dobra.
So there was a crash. There is debris on track over there.
Nie no, ja zjeżdżam obydwoma kierowcami, jakby... To jest już pewne, bo, bo to nie ma sensu inaczej pojechać. Tak uważam. Tak uważam na ten moment, jeżeli V S C się nie...
Virtual safety car deployed.
Jeżeli V S C wjeżdża, właśnie dopiero, że wjeżdża i trzeba to wykorzystać.
Stay positive. Copy that.
Jeżeli tego nie wykorzystamy w tym momencie, nawet double pit stopem, to możemy na tym więcej stracić, bo zobaczcie. Jeszcze się V S C utrzymuje, Alonso zjeżdża, wszyscy raczej zjeżdżają, bo to jest idealne, powiedzmy mniej więcej okno pit stopowe, niestety Ferrari się zblokujemy, no mówi się trudno. No i pit stop dwa, cztery, no ale musimy czekać, nie, co tu się wydarzyło? Okej.
dwa dwa! Ej, chłopaki, co wy żeście teraz zrobili? Dobra, wyjeżdżamy z Red Bullem Verstappena, spoko, ale tu D H L Fastest Lap, no, możemy powalczyć. Drugie, no a tutaj będzie pierwsze, wydaje mi się, bo chyba jest pierwsze, dobra. I w tym momencie jak wróciliśmy na tor, to okej, jeszcze pooszczędzaj wszystko, bo jeszcze się V S C nie skończyło, ale jak się będzie tylko i wyłącznie kończyć, to, to w tym momencie sobie przyciśniemy. System pełni naładowany spoko, jak tam opony u innych? No część nie zjechała, część zjechała, więc to jest oczywiście wodomen dla nas. I dobra, przyspieszymy jeszcze. E, jeszcze. I co tu się wydarzy na ten moment? Wszystko widzę, że jest poprawnie. Wirtualny samochód bezpieczeństwa zjeżdża, więc wracamy na tryby odpowiednie.
I'm big now.
Po przeniesieniu sobie oczywiście możemy poużywać, żeby oczywiście trochę tutaj powalczyć, ale dobra.
And try to increase pushing status.
E, I na ten moment zobaczymy, jak Leclerc. Sainz jest trzeci, więc on w ogóle wyjechał przed tą całą kolubryną samochodów. Leclerc się będzie musiał przebijać, więc za chwilę Sainz dopadnie Alonso. Alonso też bez cudownego tempa, jak na ten moment widzimy, bo okej, odjechał, ale teraz walczy z Perezem, więc on też trochę straci. Leclerc wyprzedza kierowcę Gasly. Możemy sobie zobaczyć, dawno nie patrzyliśmy.
And it was involving Leclerc this time.
Alfa Romeo powiedziała, że rozumieją już, co, co trzeba zrobić, żeby ten samochód działał.
They decide to give it a go.
Przyszedł weekend, mimo dwóch dyskwalifikacji Bottas był powiedzmy dwunasty, trzynasty, a tak to byli dwie pozycje dalej, czyli to było czternaste i piętnaste.
And Leclerc moves on up.
Wydaje mi się, że Alfa Romeo coś powiedziała, żeby coś powiedzieć, ale faktycznie za tym przełożenia na papierze, czy też rzeczywiście w wyścigu, czy też w praktyce nie ma, chyba że dajemy im czas w Meksyku, trzy treningi, spoko, wtedy może faktycznie coś pokażą, coś odkryją z tej gamy, z której, o której mówili, nie wiem. Sargeant, punkty pierwsze w tym sezonie, jupi! No ale w jakich okolicznościach? Przejechał świetne Grand Prix, to trzeba powiedzieć, nie, nie popełnił za wielu błędów, tu jest naprawdę szapoba dla kierowcy z Ameryki, bo też stoczył parę walk tam z Magnussenem, powalczył też chyba trochę z Ricciardo, gdzieś tam jak kojarzę.
No D R S, no D R S.
I był ogólnie weekend spoko, nie było przygód, było w miarę dobre tempo. Też bolid, wydaje mi się, że Williamsa nie zasługiwał na to, żeby być w punktach, ale no właśnie, trzeba wykorzystywać szanse, które są od losu. No i Albon, czyli jego teammate, raptem parę sekund przed nim, bo potencjalnie trochę więcej, ale dostał piątkę za limity i gdzieś tam powiedzmy panowie w sekundę z hakiem się od siebie zmieścili. Bez safety cara, to w ogóle wolę powiedzieć, że bez safety cara i taki, taka tutaj strata pomiędzy tymi dwoma panami, co tylko pokazuje, jak naprawdę świetnie pojechał i Logan Sargeant, i potencjalnie jak słabo się spisał Williams, albo jak nie leży tor Albona temu. Verstappen nam wyprzedził w tym momencie Sainza, no ale z tym już nic nie zrobimy. Tutaj Leclerc się bije, ale z tym też również nic nie zrobimy. Możemy tylko zobaczyć opony, jak tam wyglądają. Alonso się zużywają, Perez za chwilę też będzie boxen, boxen, machen. Problemy podczas pit stopu, ale mi się podobał nasz pit stop.
No i dobra, wchodzimy teraz do Tsunody, który chciał dowieść jeden punkcik, potem chciał dowieść dwa punkciki, bo zdobył najszybsze okrążenie, bo zjechał oczywiście na softy, bo miał na to gapa i na spokojnie się wyrobił tam ponad dziesięć sekund, a nawet dwanaście na mecie było przed Alboniastym. No i z, nagle z dziesiątego miejsca robi się ósme, bo dyskwalifikacja dwóch panów i nie dwa punkty, a pięć dowiezione w takiej rundzie. Stroll z dziewiątego miejsca ostatecznie robi się siódme, no wiadomo. Przez dyskwalifikację cały czas to będę podkreślać, ale z drugiej strony, jeżeli na pakiet testowy start z alei serwisowej, potencjalne traktowanie weekendu Grand Prix jako testów, jakieś Brazylię, znaczy rok temu Brazylię, i wychodzi z tego P siedem, ja byłbym zadowolony. P sześć oczywiście Gasly, w którym powiedziałem, że ta Alpina różnie się miewała, w sensie miała takie tempo, ale poza tą najlepszą czwórką, ale na pewno nie była gorsza niż, niż tam ci z tyłu, więc po prostu była best of the rest. Tak się chyba mówi w przypadku tego przykładu, można tak powiedzieć. Tak mi się wydaje, jak tam strategia, a potencjalnie na softy można tutaj gdzieś zjechać i, i wytrzymają, bo tu już były dwa razy medy, więc tutaj trzeba softy zapodać i będzie gituwa. Dobra. I teraz przechodzimy do George'a Russella, któremu nie było po drodze z najlepszym tempem i w sprincie to pokazywał, w sensie coś tam się poprzebijał, ale kwalifikacje takie se, takie se również sprint shootout i taki se wyścig, jeżeli chodzi o Russella, bez absolutnie cudów tam zrobił. Miał być jeden pit stop, ostatecznie Mercedes się zmienili na dwa. E, no i to była dobra decyzja, bo oczywiście na tym potencjalnie mogli dużo zyskać. No i brakło Russellowi niedużo do Leclerca, ale jednak nie brakło, bo ten pan zdyskwalifikowany za nieprzepisową podłogę, tak samo jak Lewis Hamilton, ale o tym za chwilkę. Perez czwarta pozycja, czyli oczywiście powyżej oczekiwań, w sensie powyżej oczekiwań na to, co oczekujemy względem tego sezonu u Pereza, żeby po prostu był gdzieś wysoko, ale zdecydowanie dla Red Bulla to poniżej oczekiwań. Dla mnie najlepszy samochód, Perez powinien przy złych wiatrach mieć P cztery właśnie, przy złych. A kiedy on ma lepsze Grand Prix, to on powinien być P dwa. No nie mówię, że musi być na dyfuzorze Verstappena, ale pasuje, żeby był tak w ciągu tych powiedzmy około dziesięciu do piętnastu sekund Verstappena. W przypadku, kiedy ten nie ma problemów, a kiedy ma problemy, to powinien być przed nim, tak uważam. No ale może to jest tylko moja skromna opinia i przegrana z Ferrari, z McLarenem chyba powinna boleć Pereza, nie wiem. Trzeci Sainz, y, rzutem na taśmę wskakuje na podium, właściwie wiadomo dlaczego. Y, no i drugi Lando Norris. O tych panach no nie wiem, co mogę powiedzieć, po prostu strategia Ferrari i McLarenie była taka, że jedziemy na dwa postoje od początku i się po prostu udała.
And here we've got a yellow flag.
Verstappen, no to jest Max Verstappen, ale były problemy z hamulcami, było oczywiście na samym końcu potworne spowalnianie się samemu. No i wyszło jak wyszło, że niestety po prostu przez to wszystko panowie, no co by nie powiedzieć, trochę tracili. To znaczy trochę chodzi mi oczywiście o to, że E, panowie z Red Bulla dobrze wszystko zrobili, ale nie do końca. Tak jak w przypadku Strolla mogli trochę przeholować i na dłuższą metę się dopiero to wyszło. Albo to mogły być hamulce, które, nie wiem, nie zostały zmienione ewentualnie, a Verstappen lubi mocno hamować i późno. Ale mówię, wracając do tematu, to Stroll się wycofał w sprincie za właśnie problemy z, z hamulcami, problemy z przegrzewającymi się hamulcami, no bo po prostu sobie za małe chłodzenie do nich zastosowali. I to samo mogło być w przypadku Verstappena, tylko w przypadku Verstappena to było na granicy, zrobiło się trochę potencjalnie cieplej niż było w sprincie. No i mieszanina gotowa na to, że te hamulce się mogły potencjalnie przegrzewać, tak uważam. I dlatego Verstappen no, musiał trochę inaczej hamować, to znaczy musiał hamować zdecydowanie wcześniej. No i potencjalnie można powiedzieć krócej, ale z drugiej strony wiadomo jak to schładzanie, więc musiał, wiadomo, jakby jakoś, jakoś znaleźć złoty środek, żeby to wszystko działało. No, więc i oto Verstappen dzięki temu kończył dwie sekundy przed Lewisem Hamiltonem na mecie, bo tam się zmniejszało, nagle się z pięciu, sześciu zrobiło do dwóch. No a teraz przechodzimy do dwóch panów, a w zasadzie do czterech, czyli do pierwszej trójki, czyli Maxa Verstappena, Lewisa Hamiltona, Lando Norrisa i Charlesa Leclerca, którzy zostali wyrywkowo sprawdzeni pod względem podłogowym. To znaczy jest taka deska wykonana, dokładnie już teraz nie pamiętam, z bukowego chyba drewna, z czymś jeszcze tam delikatnie zmieszane, żeby to była mega wytrwała konstrukcja, która jest oczywiście pierwszym elementem potencjalnie trzącym, stykającym się z nawierzchnią, powiedzmy, w bolidzie Formuły pierwszej, czy też jeden. Dobra, zjeżdża Sainz i teraz patrzymy pit stop nasz. Więc ta deska ma grubość dziesięć milimetrów, czyli w zaokrągleniu jednego centymetra. Znaczy po, po prostu po przemianie na odpowiednie jednostki problemy z pit stopem był Sainz, on mówi się trudno. No i jakby to powiedzieć, no ona nie może się zetrzeć więcej niż jeden milimetr. A że się starła, no to dyskwalifikacja się należała. I tak samo było w przypadku Leclerca, w przypadku Verstappena wszystko było ok, w przypadku Lando Norrisa również było wszystko ok. dwa sześć, no to tam to był jakiś wypadek przy pracy, jeżeli chodzi o te pit stopy. Alonso mnie trochę martwi, bo on się mega odbił, on ma nowe opony i ciężko będzie z jego dogonieniem. dwadzieścia okrążeń, no zobaczymy, no jeżeli nie ukończymy na podium, trudno, ale jeżeli chcielibyśmy ukończyć na podium, bo w sumie spoko jest być na podium. Ale wiadomo, Verstappen już chyba odjeżdża, więc Verstappen, ogólnie Red Bull jest poza naszym zasięgiem, więc wicemistrzostwo bierzemy w konstruktorce i wydaje mi się, że podobnie również będzie z tamtym wszystkim. To możemy zrobić. Tutaj na żółtym widzimy, że na spokojnie dojedziemy, tak też możemy jechać do końca. No i to się za bardzo starło w przypadku tych dwóch bolidów Mercedesa i Ferrari. No i, no i dyskwalifikacja, no bo to naruszenie oczywiście przepisów z regulaminu technicznego, a przeważnie takim się to kończy wszystko. Procesem w międzyczasie oczywiście mogę napomknąć na temat tego, że została zmieniona kara, w sensie zmieniono widełki kar, że już nie jest maksymalna kwota, jaka wynosi za odwalenie czegoś, powiedzmy. Typu, nie wiem, dotknięcie skrzydła jakieś było dwadzieścia lub pięćdziesiąt tysięcy, zależy którego.
Euro? Dolarów? Już nie pamiętam. E, teraz oczywiście może to nawet sięgać nie dwieście pięćdziesiąt tysięcy, a aż milion. Więc no troszkę zmiana w tej kwestii jest i kierowcy oczywiście ponarzekali, że ich nie stać, ale w zasadzie za co można dostać milion, jak powiedział Verstappen, jak za skrzydło dostaje się pięćdziesiąt tysięcy? Nie wiem. No oczywiście wybuchła kontrowersja, bo to było przy okazji Grand Prix Kataru, gdzie Lewis Hamilton po prostu no wrócił sobie na tor, w sensie wrócił do garażu przez tor, a nie wolno przez nitkę, przez sam tor, nie mówię o poboczu i reszcie, tylko przez samą nitkę wyścigową, powiedzmy, nazwijmy to w ten sposób, bo to nie jest nitka wyścigowa, nitka wyścigowa to jest... Dobra, muszę obrazek znaleźć. A, powiedzmy, że to jest tor. Od tej białej linii do tej białej linii to jest tor. To jest nitka wyścigowa, którą teraz jedzie kierowca, a to wszystko, co jest dookoła, to jest... To, to, to również może być tor, no ale dobra. To jest nie w tym wszystkim, nie o to wszystko chodzi. Chodzi oczywiście o to, żebyście wiedzieli, o co mi chodzi, że kierowca sobie tup, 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 tup zrobił, no i wrócił do garażu. Akurat garaże są tutaj, więc musiałby, nie wiem, rozbić tutaj samochód i tup, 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 tup i tak sobie przeszedł, więc nie możesz przez nitkę jakby, przez pomiędzy tymi dwoma białymi liniami nie możesz przejść e, pierwszym krokiem, no bo po prostu za to są kary. No i tak zrobił Lewis Hamilton i od tego czasu się zwiększyły te kary. Czyli jak oceniam U S A? E, nudny sprint, ciekawa kwalifikacja w piątek, Leclerc je wygrał, bo tam zostały złamane limity toru, ale o nich jeszcze w sumie za chwileczkę. Ale już w sumie teraz można powiedzieć. Potem dosyć ciekawy sprint shootout. Nudny sprint i w zasadzie bardzo strategiczny wyścig, czyli dużo dosyć wyprzedzeń było, ale raczej to było w stylu mijania się, a nie jakiegokolwiek wyprzedzania, bo to było po prostu no cześć, dzięki, nara. Chociaż też było parę walk, które trochę dłużej zajęły. Verstappen oczywiście na początku czekał, bo startował z pola szóstego. No właśnie, były skreślone czasy w piąteczek i stwierdzono, że kierowcy wraz z, tutaj z dyrektorem wyścigu stwierdzili, że no oni po prostu nie widzą tych linii, trochę ciężko się w nich trzymać. A nie chcą zawsze wyjeżdżać, ale się zdarza, nie? No to powiedział, mam pomysł. I teraz nie wiem, kto powiedział, że mam pomysł, może kierowca. Pogrubili te linie i znowu w sumie zaczynamy debatę na temat tego limitów toru. I się zastanawiam, czy limity toru są spoko, czy nie są spoko, czy powinny być lepiej rozwiązywane, czy powinny być inaczej. No wiecie, ile oczywiście jest opinii, tyle oczywiście jest zdań na ten temat. Ja uważam osobiście, że limity toru są w sensie spoko, ale z drugiej strony nie są spoko, bo, bo to powoduje ewentu- efekt, nie efekt, tylko element zapalny w Formule jeden, bo kiedyś nie było, kiedyś limitem toru był żwir i trawa.
You are doing a good job. So at the moment you are P three.
Dzisiaj limitem toru są białe linie, które teraz na siłę pogrubiamy i to teraz wychodzi tak, że no w sumie mamy limit toru, ale go trochę zmienimy w trakcie weekendu, więc albo zrobimy to przed weekendem, uważam,
And we need to increase lift and coast.
Yeah, copy that.
pogrubiamy te linie, a nie w trakcie weekendu, jeszcze na dodatek sprinterskiego, więc to jest dla mnie taka naprawdę, naprawdę średnia rzecz, jeżeli o to
Copy left left.
And last lap.
chodzi. Dobra, możemy się przejechać z Leclerciem na razy dwa i zobaczyć, jak to wszystko wyjdzie. Nawet nie na razy dwa, na razy jeden. Zobaczymy, czy uda mu się Pereza dogonić. W przypadku Sainza nie wierzę, że mu się udało dogonić tutaj
Head down.
Copy.
za chwilę oczywiście Fernando Alonso, ale no zawsze warto wierzyć, zawsze warto wszystko podać nadzieję. Już poniżej sekundy, jeżeli chodzi o Leclerc kontra Perez, no tutaj trzeba wierzyć. Leclerc oczywiście bardzo blisko braku paliwa. No nie chcę mu zarzucać, wydaje mi się, że może on się wyrobić. Dobra, już się na plus zrobiło i w tym momencie będzie D R S, tylko może być za mało prób. Yy, stop. Rozbijesz się, to się rozbijesz, trudno się mówi. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Teraz stąd i będzie zewnętrzna od Leclerca, mocno opóźnione hamowanie, czy to będzie druga pozycja? No, zobaczmy, zobaczmy, jest na ostatnim okrążeniu druga pozycja.
And just a reminder on D R S.
Yeah, copy that.
Odpowie tutaj Sergio Perez od zewnętrznej w tym zakręcie, na razie nie odpowiada, bierze wewnętrzną
And D R S is disabled. D R S disabled.
Copy that.
i bardziej trzyma się tutaj ciaśniutko, już Perez otworzył skrzydło, ale tutaj chyba będzie fotofinish, nie będzie go nawet i bardzo
Max Verstappen over the finish line and today's winner.
Check the flag.
dobrze sobie poradził, druga i piąta lokata, jeżeli chodzi o ekipę Ferrari.
So P two.
We've been uh, extremely strong.
Jestem usytasy. Więc te limity toru są troszkę zmieniane w trakcie weekendu, w sensie uważam, że to jest najlepsza możliwa rzecz, bo jeżeli były tarki,
The car was, was incredible today, really.
Amazing job.
yy, znaczy te kiełbaski, to mieliśmy incydent na Monzy we Formule dwa czy trzy, już nie pamiętam, gdzie ktoś w parabolice, tutaj Alboreto,
Take the flag. And P five, P five. Good job.
Yeah, I tried my best, guys.
sobie trochę poleciał wysoko i to było mega niebezpieczne.
Yeah, good job, guys.
Mamy oczywiście żwir i ewentualną trawę, okej, ale musimy też pamiętać, że na niektórych torach ściga się MotoGP i oni raczej nie preferują, oni muszą mieć te parę metrów asfaltu, tak samo są obiekty, które są wynajmowane normalnie w ciągu tygodnia, możecie je wynająć sobie, czy oczywiście pojeździć na nich. No i też dla tych amatorów to raczej więcej asfaltu jest spoko, bo jak ktoś przestrzeli zakręt, to od razu nie będzie wlatywać na trawę i rozbijać się.
Now, isn't that the kind of drive we love to see from Charles Leclerc?
Bardzo fajny feature, że to jest na prostej startowej.
What a fantastic result for the team who got everything right for this podium.
To, ta rzecz. I też zadanie tych gości jest kompletnie niepotrzebne.
They deserve nothing less.
Czy myślałem, że to jest stał Sainz.
That makes it all worth it, doesn't it?
A nie wiem, gdzie się w ogóle podział Verstappen i, i jego ekipa, ale okej.
Seeing your team ready to share the celebrations.
I tak samo kierowca, który ukończył na trzeciej pozycji, czyli Perez.
And the Monegasque driver certainly proved his worth with a terrific drive today.
Nie wiem, nie ogarniam. Verstappen ucieszony, bo raczej Verstappen aż tak bardzo się chyba nie cieszy, ale może akurat przed holenderską publicznością chciał okazać więcej tutaj siebie
The podiums just keep coming this season. What a sensational driver we've been watching.
A sea of smiles all around.
dać. No więc mówię, te limity toru spoko jest pomysł z tymi grubymi białymi liniami, ale na pewno On też powoduje kolejny bałagan, że okej, białe linie wyznaczają, ale z drugiej strony to za chwilę zrobimy takie coś, że jeszcze pogrubimy tą linię na pół
They're on top of the world here in Zandvoort.
As far as Ferrari are concerned, Karun, how do you think they'll be feeling after that race?
metra, bo tam kierowcy się nie mieszczą. Więc też uważam, że powinno być to tak ograniczone, że ta linia ma na przykład dziesięć centymetrów maksymalnie pół metra i tyle.
They'll certainly be pleased to have made the podium.
I, i tyle.
A job well done for sure.
I jak już pogrubiamy, to w każdym zakręcie na całym torze i tyle, a nie takie kombinowanie, że tu w tym dziewiętnastym zakręcie będzie poszerzona, w piątek nie
And that then marks the end of events here at Zandvoort.
We now look ahead to the next round in Monza in Italy.
była i Verstappen wyjechał, ale jakbyś jechał w sobotę, to byś nie wyjechał, bo była już poszerzona.
The Temple of Speed is waiting and the teams will be ready and raring to go.
I nie wiadomo. No ale dobra, to są oczywiście moje opinie, wy się możecie nie zgadzać, oczywiście zapraszam do sekcji komentarzy, tam wydaje mi się, że najwięcej mi odpowiecie na te pytania. Zdobywamy punktów dwadzieścia osiem, Verstappen jeszcze okrążenie o dwie dziesiąte, e, wróć, sekundę i dwie dziesiąte Leclerca. Nie, Verstappen był w gazie ewidentnie. E, mamy podium, po raz, po raz kolejny jesteśmy przed Perezem, co pokazuje, jak dobra była ta podłoga. Chyba podłoga, już nie pamiętam coś, to coś tam było wprowadzone, Russell poza wyścigiem. No kary za chwilę oczywiście będziemy musieli przyjąć, ale to już na Monzy, więc oczywiście wtedy się spotkamy. No tutaj nam odjeżdża Verstappen, tutaj my odjeżdżamy od Pereza, tutaj nie doganiamy Pereza, no ale potencjalnie druga i czwarta pozycja jest bezpieczna, bo Alonso niby jest blisko, ale z drugiej strony jest daleko. Chociaż oczywiście trzeba na to uważać, ale <laughs> Alonso widać, że naprawdę dobrze punktuje i często punktuje w wyścigach, mimo tego, że mimo tego, że tutaj nie ukończył raz Perez, Leclerc i Sainz. Perez nie ukończył, Verstappen raz nie ukończył. Konstruktorka, no nie zbliżamy się do Red Bulla, bo po prostu zdobyliśmy mniej punktów, ale jesteśmy drugą ekipą w ten weekend, więc jestem zadowolony. D H L Fastest Lap dwa kropka dwieście osiemdziesiąt cztery i to jest podium position, jeżeli chodzi o D H L Fastest Lap, i dwa kropka cztery pięć jeden też jest wysoką pozycją, bo szóstą, więc myślę, że to pomoże nam się przesunąć bliżej Mercedesa i jesteśmy już naprawdę bliziutko go. Jakby się zdarzył jeszcze kolejny lepszy weekend, to wszystko byłoby git. Ten pit stop mnie zaskoczył i ten. To potem niestety były słabsze, no ale mówi się trudno. W kwalifikacjach nas trochę tutaj zawiódł Leclerc, testowy nie jeździł. I przechodzimy sobie do rzeczy. Więc jeżeli chodzi o weekend w U S A, uważam, że ciekawy pod względem strategicznym, nudny pod względem do oglądania ilości manewrów, szczególnie sprint absolutnie wynudzony był, bo widać, że tam trzeba mieć dużo lepsze tempo, żeby kogoś wyprzedzić, a niekoniecznie walka koło w koło jest możliwa, bo szybki pierwszy sektor, szybki w miarę trzeci sektor, oczywiście wyjmuje z tego te wolne zakręty, w których okej, możesz się jakkolwiek ustawić, zabrać, ale potem masz szybkie zakręty i tam się już ciężko utrzymać, no bo wiadomo, że jednak w szybkich zakrętach docisk jest ważny. No i potem się rozchodzi, jak to wiadomo. Dobra, e, jak tam tutaj to wszystko poszło? Tu jest wszystko sprawniusieńko, tutaj odpowiedź. Chcę podziękować za ogłoszenie członków zarządu podczas Dutch Grand Prix. Tak jest, zgodziliśmy się. Efekt odpowiedzi. E, dzień dobry, członkowie naszego zarządu. Jego zaufanie umiejętności przywódczych mo-, mogłoby wzrosnąć.
No, więc tutaj jest, e, tutaj jest, chyba będzie wzrastający, zobaczymy. Wyniki wyścigu, tylko F dwa się ścigał na Holandii, wyniki kontroli, wszystko jest gituwa, no ale będzie problemy z tymi rzeczami. Dobra, ja już się będę przenosić oczywiście na Monzę, gdzie dojdą nam sekcje boczne, mam nadzieję, że dojdą. To oczywiście pomoże nam się rozwijać, a co jak na ten moment to oczywiście dziękuję bardzo serdecznie, tu mnie trochę to cieszy. Również mnie cieszy to, że cały czas gdzieś tam jesteśmy blisko Red Bulla. Oni nam odjechali, ale potencjalnie będzie trochę do wydania, a jak widzimy limit kosztów jest siedemdziesiąt dwa miliony, więc jeszcze mamy, tak myślę, że sześćdziesiąt w zapasie milionów, bo te dwanaście gdzieś tam pewnie zostanie wydane w trakcie najbliższych tygodni na właśnie rozwój fabryki, ale dobra, nie będę przedłużać, lecimy po prostu do Monzy, ale to już następnym razem. Dziękuję serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że się podobał i na razie cześć, siemano!